Dzień dobry, to jest kolejna próba przejścia kampanii droidów U M A dziewięć w Gwiezdnych Wojnach Galaktycznych po, polach bitew. Oczywiście na, tym razem na modyfikacji e, rozszerzone fronty. Pewnie zastanawiacie się, drodzy odbiorcy, dlaczego nie widzieliście głównego menu. Ano dlatego, że... No dlaczego y, mój towarzysz obywatelu, który jest tutaj ze mną na Discordzie?
Otóż dlatego, że gdy nagrywaliśmy z menu, to jakość była do dupy.
Dokładnie tak. No to teraz po prostu nie, nie macie menu, ale przynajmniej możecie bez problemu sami przeczytać, co tutaj piszę, bo na ostatnim filmiku tylko ja tak naprawdę widziałem, co tam jest napisane. E, no to czytamy, bo najlepsza część jest na początku, czyli tłumaczenie obiektywów, celów i e, tych danych i scoutów, czyli szpiegów, e, którzy tutaj z nami grają.
Otóż
E, Patryk, jak ty y, będziesz go, gotowy, to po prostu...
miałem się przedstawić w przyszłości. <laughs> Zepsułeś.
Zamknij się, zamknij się. Patryk, jak będziesz gotowy, to po prostu powiedz mi, żebym ci udostępnił ekran i będziesz po prostu ze mną y, patrzył, co się dzieje.
No.
Bo na razie ja będę sam to tłumaczył. No to jest napisane tutaj w pierwszym akapicie, że wicekról y, zastanawiał się, dlaczego kochający, już to czytam trzeci raz dzisiaj, dlaczego <laughs> kochający pokój ludzie trzymali y, wojsko. No i odpowiedź na to pytanie jest prosta, dlatego że inna rasa robiła dokładnie to samo. E, Nubianie e, dzielą ten świat z prymitywami nazywanymi Gunganami. I tutaj e, distrust, czyli nieufność między tymi dwoma rasami jest wysoka i trwa przez e, pokolenia. Była przez pokolenia. E, Gunganie są bardzo dobrze schowani, musimy ich znaleźć i wyeliminować. E, Pojmany marynarz z Hard Secure, to jest takie miasto, które w którejś tam misji przejmowaliśmy, nie pamiętam, powiedział nam o Gunganie, Gunganinie nazwanym Boss Gain, który jest zlokalizowany blisko, który znajduje się blisko tunelu Relias. No i my zaczynamy poszukiwania właśnie tam. Teraz czytamy sobie jeszcze raz Objectives, bo one się aktualizują, gdy na nie klikniemy. Czyli naszym głównym celem jest po prostu flush out, flush out, nie wiem, co to znaczy, to pewnie znaczy jakoś wypłoszyć, znaleźć po prostu tego Gungana zwanego Boss Gain. No i oczywiście Darth Maul musi przeżyć, bo mamy Dartha Maula, zaraz go zobaczymy. Potem mamy tutaj nasze dane wywiadowcze. Trzy akapity znowu. Pierwszy, Boss Gain jest najprawdopodobniej ukrywa się jednym ze swoich budynków. My możemy E, znaczy my możemy. E, najprawdopodobniej będziemy musieli zniszczyć jego kryjówkę, żeby go przekonać, żeby się poddał. E, bo musimy być bardzo ostrożni, żeby go nie zabić. No i e, musimy przynieść e, Dartha Maula do Gaina szybko, e, jak tylko on się pojawi, jak wyjdzie z tego ukrycia. No i musimy chronić nasze Pummels, cokolwiek to znaczy. To są tarany z Age of Empires, bo działają tak samo, więc ja będę na nie mówił tarany. No i tutaj musimy je chronić, bo one, jeżeli chcemy szybko <laughs> niszczyć budynki i mury. No i inne jednostki federacji, chodzi tutaj oczywiście o federację handlową z Neimodianami, tak, wszyscy kojarzą, o co chodzi. E, to inne jednostki federacji stacjonują blisko mojej pozycji i czekają na mój sukces. Ja już to gram to w trzeci raz, więc wiem mniej więcej.
We must find the encampment to the southeast and capture the Gungan leader. He is the only one who can lead us to the gates of the Relius Channel. I must capture him personally.
O. Wszyscy zrozumieli, to jest mniej więcej to, co ja powiedziałem, wypowiedziane przez Dartha Maula. Tutaj są te nasze pamele, Pummel. Tutaj mamy takie żuczki, droidy na żuczkach, to jest taka kawaleria, ona walczy wręcz. Tutaj mamy e, zwykłe droidy, tu mamy droideki, tutaj mamy czołgi. A tu mamy ten Sith Infiltrator, czyli na tym przyleciał do nas Darth Maul, był taki zestaw z klocków Lego kiedyś. No i idziemy tutaj. E, chyba zapomniałem przeczytać nam jeszcze e, zwiadowców rekonesansu, e, bo <laughs> tak sobie właśnie przypomniałem. Tutaj mm, właśnie nasi szpiedzy, skauci, czyli zwiadowcy, e, raportują ukryte e, gungańskie zabudowania porzucane przy, po całym lesie. Spodziewaj się ataków e, from the underbrush at any time. Nie wiem, co znaczy underbrush, czyli po prostu musimy się spodziewać tych pułapek, musimy się spodziewać tego ataków w dowolnym momencie. No i największe, y, os-, największa osada zlokalizowana jest na wschodzie i tam naj-, pra-, praktycznie na pewno y, siedzi sobie ten boss Gane. I druga grupa naszych sojuszników, sojuszniczych jednostek została rozstawiona na zachodzie, y, ale ich zasilanie zostało wyłączone, dopóki y, te posiłki nie będą y, necessary, konieczne. Jedziemy dalej, wszystko już wiemy, czyli na zachodzie są sojusznicy, a na wschodzie są wrogowie, ale też wszędzie są y, jakieś bojówki S S rozstawione gungańskie.
Ready for battle.
O, patrzcie, pierwsza bojówka, już widzę go.
Show me the enemy.
Ja go spróbuję sobie po prostu...
At last we shall have
Po prostu go spróbuję y, sobie, o właśnie, y, udało mi się go przekonwertować, czyli po prostu y, Darth Maul użył swojej mocy perswazji lub mocy Sithów, aby przeciągnąć Gungana na naszą stronę.
Show me the enemy.
Teraz mamy Gungana.
I am one with the dark side.
For the Sith, at last we shall have our revenge.
Darth Maul jest bardzo tanki, tanki, ale dosyć słabo się bije, bym powiedział.
Of course, my master, I am one with the dark side.
Juza! Ja sobie tutaj zrobię grupę trzecią jako ta kawaleria. Grupa pierwsza będzie zwykłymi droidami typu B jeden. O! Gunganie!
Present. At last we shall have our revenge.
Aha. Zranił mi czołg, kurde. Czołg jest dosyć pancerny, ale... No Gungani mają te proce swoje, A... których to używali w filmie z tymi boomerami. Big Boomer. Myślę, że już czas, żebyś się przedstawił wszystkim odbiorcom.
Otóż ja nazywam się Patryk K P R sześćdziesiąt dziewięć i
Tak jak to zostało wcześniej wspomniane, e, mm, proszę opowiedzieć mi coś o Psim Patrolu w tym momencie.
tak, Patrol to piękna organizacja państwowa, która y, pomaga mieszkańców y, y, tej, kurde, jak się nazywała ta wyspa?
At last we shall have our revenge.
Nieważne, załóżmy, że ta wyspa nazywała się Wyspa Przygód, bo właśnie tak się nazywała. I oni po prostu są overpower i ratują każdego, z każdego możliwego problemu.
Present.
Kocham ich.
Aha, a możesz przedstawić e, jakiś e, po prostu członków Psiego Patrolu?
We shall have
Dobrze, mogę ci przedstawić wszystkich, ale możesz też sobie wybrać, jak wolisz.
Jesteś bardzo cicho. E, jak jest walka, to ja cię nie słyszę, także mm, zachowaj sobie te e, e, wiadomości na później, jak się trochę uspokoisz.
Dobrze.
O Jezu, straciliśmy droida. No dobra, ale teraz możemy sobie wziąć naszą zemstę, zabijając cywil, cywilów, gungańskich cywilów. O! Strike me, dobrze.
I am one with the dark side. I am one with the dark side. Excellent. We have destroyed their farming capability. I regret we don't have time to watch them starve. Our mission still requires us to press on.
Ojeju, Darth Maul po prostu smuci się, że nie może zobaczyć y, głodujących i umierających z głodu y, Gungan. Czyli on bardzo hejtuje Gungan, tak jak wy.
Och, ten głupi
A za co ty, Patryku, teraz mi powiedz, najbardziej lubisz Psi Patrol?
Za to, że jest bardzo, bardzo, bardzo bezinteresowny.
Okej.
Pomaga bez żadnych zysków, nawet nie dostają wypłaty.
Czyli, a co oni w takim razie jedzą, skoro nie dostają żadnych pieniędzy?
Otóż Ryder ma przy sobie kilku znajomków i ci znajomcy załatwiają im po prostu przysmaki.
O Boże, no to wszystko opiera się na wolontariacie. Widzicie, wszystko można zrobić za darmo. To znaczy, możemy żyć po prostu w społeczeństwie opierającym się na y, po prostu dobrej y, woli i wolontariacie. Nie ma potrzeby być jebanym Żydem, który za wszystko żąda pieniędzy i wszystko przejdzie na pieniądze.
Na woli zachodu.
Mam nadzieję, że już tutaj w połowie tego filmiku nauczyliście się czegoś i yy, wystarczy, dziękuję.
Właśnie tak.
Ja teraz tutaj wiem, że są przeciwnicy.
I am one with the dark side.
Niestety gram w to trzeci dzień, trzeci raz już. I kuźwa, po prostu się tu ustawię. Tego kawalerzystę obsranego to nie potrzebuję. Żuczki się przydadzą, ale to na końcu. Dobra. Droideki tutaj, proszę bardzo. A Darth Maul, jako że ma dużo H P, jako jedyny się regeneruje, po prostu będzie ich lurował. Przygotujcie się, dzieci.
For the Sith.
Dobra, uciekaj. Zaczyna się! Nie wiem, czy dobrze to zrobiłem. Kurwa, nie przemyślałem tego do końca. Maul, uciekaj! Uciekamy! Wysłać żuczki!
Your call, it is
Żuczki, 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 go! Do dupy to jest. Gdzie jest mol?
It is gone.
Żuczki! No dobra, nie było tak źle. Chyba. Trochę nam jednak poginęły wojska. Ty, ty, ty! Nie, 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 nie. Outrange, outrange. Ech. Ja wam dam gungański kurwa kopać waszego tank centera. Ostatnio, ostatnio ich nie było. Źle to zrobiłem. Boże. Dobra, wszyscy zdechli. Atak. Boże święty.
Show me the enemy.
Nie miałem w ogóle inne jakieś farmy, tu się coś zbugowało niestety. Ja to zaraz sprawdzę w dyplomacji. Nie. Gunga. Dziwne. Tutaj jest boss gate. No niestety byłem tutaj już dzisiaj trzy razy. Trzeba uważać na tych dziadów, bo oni mają bonus, o jak się okazuje, do oklepywania moich czołgów. Są jakieś moździerze, które nie zadają normalnie w ogóle damage'a, ale tutaj zadają. Dobra, jazda!
Trzeba droideki podstawić, bo to to tak wolno zabija. A gdzie jest hrabia Mol? Tu jest hrabia Mol. Zły Jedi.
I'm for the now.
Kurwa, ja wam dam.
A ja nie widzę.
To nie widzisz? No to już włączam ci streama.
Nie.
Kuźwa. Eee, ale jak wam... Wiecie co? Możemy tutaj zrobić przerwę po prostu na wszelki wypadek. Ja zatrzymam teraz nagrywanie, żeby nie zepsuło tej jakości, bo nie wiem, czy jak zaltabuję, to znowu się nie sypie. Także zaraz się widzimy. Kuźwa!